To.
Musisz nas jakoś przechwycić.
No to wy wyżej jedziecie, czy nie?
No.
No wyżej. Ej, może mu pomożemy, co? Patrz. Wpuść go, wpuść go, wpuść go, wpuść go, wpuść go.
No.
<laughs>
Wyżej, wyżej, wyżej. Powiedzcie kiedy.
No wyżej, to musi być skok, to musi być skok. No my stąd, stąd.
Ej, a Kamil, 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 a chodź najpierw tego chiefa.
No.
Proszę.
Aha, no dobra, dobra. Poczekaj,
No.
Ja dwa pięć siedem jadę robić.
Blast, poczekaj jeszcze. My najpierw z górki zrobimy damage, no.
Tylko ja się boję, że coś mnie przebije tutaj. Dobra. <laughs> Szotny jest. dwa sześć trzy. Dobra, chief już ma pograne. Łatwo. No, ale ten chief jest jakiś słaby. Dwa, dwa mausy mu wjeżdżają. Dobra, Blast jesteś? A, nie macie.
Jadę, jadę. Jesteście gotowi?
Tak.
Jeszcze w ruchu dwa pięć siedem dojebnijcie, czekajcie. Go milczy
No nie dam rady.
Ej, to, to
co?
Ej!
skaczemy razem? Tak.
Odejdź, odejdź.
Nie!
Kurde, traka mi dał.
Wiem. Razem? To ty bokiem musisz się ustawić, Blast.
Razem.
To musisz się ustawić tu.
Silnik mi dał, ty!
Tu bokiem!
Tutaj musisz, tu, tu, nie, tutaj.
Silnik mi dał!
No, tu, tu, tu. Bokiem, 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 bokiem.
Dobra. Już?
Do przodu, do przodu.
Szybko,
Do przodu, tu.
Dobra, dobra,
bo on dwa sześć trzy.
Dobra.
dawaj, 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 dawaj. O kurde.
Nie.
<laughs> Nie!
Nie! <laughs> Dawaj, Rysiek, dawaj.
Ja salto zrobiłem.
<laughs> Nie wiem.
Sięgam, że ja salto zrobiłem.
Ja bez silnika nie mogłem podjechać dalej, bo mnie już walili.
Ja coś ten, fazy lotu nie miałem dobrej. Lądowania też nie było.
No ja, no ja zrobiłem salto mausem.
No to tak jak ja na wtedy na Overlordzie.
Nie mogę, nie mogę.